Józefa.
Señor Cardenal Arzobispo de Madrid,
Eminencjo kardynale arcybiskupie Madrytu,
Señor Cardenal Arzobispo de Madrid, queridos hermanos en el episcopado, queridos sacerdotes y religiosos de la Orden Hospitalaria de San Juan de Dios, distinguidas autoridades, queridos jóvenes, familiares y voluntarios aquí presentes.
czcigodni bracia w biskupstwie, drodzy kapłani i zakonnicy z zakonu szpitalnego świętego Jana Bożego, szanowni przedstawiciele władz, droga młodzieży, obecne tutaj rodziny i wolontariusze. Z całego serca dziękuję za gorące powitanie i serdeczne przyjęcie, jakie mi zgotowaliście.
Gracias de corazón por el amable saludo y la cordial acogida que me habéis dispensado.
Tego wieczoru przed modlitewnym czuwaniem z młodymi całego świata, którzy przybyli do Madrytu, aby uczestniczyć w Światowych Dniach Młodzieży, mamy sposobność spędzić razem z wami tych kilka chwil, aby móc w ten sposób okazać wyrazy łączności i uznania papieża dla każdego z was, dla waszych rodzin i dla wszystkich osób, które wam towarzyszą i wspomagają was w tym dziele Fundacji Instytutu Świętego Józefa.
Esta noche, antes de la vigilia de oración con los jóvenes de todo el mundo que han venido a Madrid para participar en esta Jornada Mundial de la Juventud, tenemos ocasión de pasar algunos momentos juntos y así poder manifestaros la cercanía y el aprecio de la Papa por cada uno de vosotros, por vuestras familias y por todas las personas que os acompañan y cuidan en esta fundación del Instituto San José. La juventud, lo hemos veces, es la edad en la que la vida se desvela a la persona con toda la riqueza y plenitud de sus potencialidades, impulsando la búsqueda de metas más altas que den sentido a la misma.
Jak już wielokrotnie mówiłem, młodość to wiek, w którym życie jawi się człowiekowi z całym swym bogactwem i pełnią swego potencjału, który pobudza do poszukiwania wyższych celów, które nadają sens życiu. Stąd, kiedy w życiu młodego człowieka pojawia się cierpienie, pojawia się zamęt i być może rodzi się w nas zapytanie, czy życie może być nadal czymś wielkim i wspaniałym, jeśli wdziera się w nie cierpienie?
Por eso, cuando el dolor aparece en el horizonte de una vida joven, quedamos desconcertados y quizá nos preguntemos, ¿puede seguir siendo grande la vida cuando irrumpe en ella el sufrimiento? A este respecto, en mi encíclica sobre la esperanza cristiana decía, la grandeza de la humanidad está determinada esencialmente por su relación con el sufrimiento y con el que sufre.
Odnośnie tego tematu wypowiedziałem się w mojej encyklice o nadziei chrześcijańskiej. Zasadniczo miarę człowieczeństwa określa się w odniesieniu do cierpienia i do cierpiącego. Społeczeństwo, które nie jest w stanie zaakceptować cierpiących, ani im pomóc i mocą współczucia współuczestniczyć w cierpieniu, również duchowo,
Una sociedad que no logra aceptar a los que sufren y no es capaz de contribuir mediante la compasión a que el sufrimiento sea compartido y sobrellevado también interiormente, es una sociedad cruel e inhumana.
jest społeczeństwem okrutnym i nieludzkim. Słowa te są odbiciem długiej tradycji ludzkości, która wypływa z ofiary, jaką Chrystus czyni z siebie samego na krzyżu dla nas i dla naszego zbawienia.
Estas palabras reflejan una larga tradición de humanidad que brota del ofrecimiento que Cristo hace de sí mismo en la cruz por nosotros y por nuestra redención.
Jezus oraz idąca Jego śladami Jego Matka Bolesna i święci są świadkami, którzy uczą nas, jak należy przeżywać dramat cierpienia dla naszego dobra i zbawienia świata.
Jesús, y siguiendo sus huellas, su Madre dolorosa y los santos son los testigos que nos enseñan a vivir el drama del sufrimiento para nuestro bien y la salvación del mundo.
Świadkowie ci mówią nam przede wszystkim o godności każdego ludzkiego życia stworzonego na obraz Boga.
Estos testigos nos hablan ante todo de la dignidad de cada vida humana, creada a imagen de Dios.
Żadne nieszczęście nie jest w stanie wymazać tego boskiego znamienia wyrytego we wnętrzu człowieka.
Ninguna aflicción es capaz de borrar esta impronta divina grabada en lo más profundo del hombre.
I nie tylko to.
Y no solo, desde que el Hijo de Dios quiso abrazar libremente el dolor y la muerte, la imagen de Dios se nos ofrece también en el rostro de quien padece.
Od chwili, kiedy Syn Boży zechciał dobrowolnie objąć ból i śmierć, obraz Boży dany jest nam także w obliczu tego, kto cierpi. To szczególne upodobanie Pana wobec tego, kto cierpi, prowadzi nas do postrzegania bliźniego czystymi oczyma, aby podarować mu oprócz potrzebnych rzeczy zewnętrznych spojrzenie pełne miłości, którego potrzebuje.
Esta especial predilección del Señor por el que sufre nos lleva a mirar al otro con ojos limpios, para darle, además de las cosas externas que precisa, la mirada de amor que necesita. Pero esto únicamente es posible realizarlo como fruto de un encuentro personal con Cristo.
To wszystko jednak może się dokonać tylko jako owoc osobistego spotkania z Chrystusem. Bądźcie tego bardzo świadomi wy, zakonnicy, krewni, pracownicy służby zdrowia i wolontariusze, którzy codziennie żyjecie i pracujecie z tymi młodymi.
De ello sois muy conscientes vosotros, religiosos, familiares, profesionales de la salud y voluntarios que vivís y trabajáis cotidianamente con estos jóvenes.
Wasze życie i poświęcenie głoszą wielkość, do której powołany jest człowiek, okazywanie współczucia i towarzyszenie ze względu na miłość wobec tego, kto cierpi, tak jak to uczynił sam Bóg.
Vuestra vida y dedicación proclaman la grandeza a la que está llamado el hombre. Compadecerse y acompañar por amor a quien sufre, como ha hecho Dios mismo.
W waszej wspaniałej profesji rozbrzmiewają także słowa Ewangelii.
En vuestra hermosa labor resuenan también las palabras evangélicas cada vez que lo hicisteis con uno de estos, mis hermanos más pequeños, conmigo lo hicisteis.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Z drugiej strony jesteście świadkami ogromnego dobra, jakie ukazuje życie tych młodych ludzi dla osób, które są blisko nich i dla całej ludzkości.
Por otro lado, vosotros sois también testigos del bien inmenso que construye la vida de estos jóvenes para quien está a su lado y para la humanidad entera.
W sposób tajemniczy, ale bardzo realny, obecność tego życia budzi w naszych często zatwardziałych sercach wrażliwość, która otwiera nas na zbawienie.
De manera misteriosa pero muy real, su presencia suscita en nuestros corazones, frecuentemente endurecidos, una ternura que nos abre a la salvación.
Oczywiście życie tych młodych ludzi zmienia ludzkie serce i dlatego dziękujemy Bogu, że mogliśmy ich poznać.
Ciertamente, la vida de estos jóvenes cambia el corazón de los hombres, y por ello estamos agradecidos al Señor por haberlos conocido.
Drodzy przyjaciele, nasze społeczeństwo, w którym zbyt często poddaje się wątpliwość bezcenną godność życia, każdego życia, potrzebuje was.
Queridos amigos, nuestra sociedad, en la que demasiado a menudo se pone en duda la dignidad inestimable de la vida, de cada vida, os necesita.
Przyczyniacie się w bardzo znaczący sposób do budowania cywilizacji miłości.
Vosotros contribuís decididamente a edificar la civilización del amor.
Nawet więcej, jesteście tymi głównymi budowniczymi tej cywilizacji, a jako dzieci Kościoła ofiarowujecie swoje życie Panu z Jego smutkami i radościami, współpracując z Nim i wnosząc w ten sposób część skarbca współczucia, którego potrzebuje rodzaj ludzki.
Más aún, sois protagonistas de esta civilización y como hijos de la Iglesia ofrecéis al Señor vuestras vidas con sus penas y sus alegrías, colaborando con Él y entrando a formar parte de algún modo del tesoro de compasión que necesita el género Mano.
Z wielką serdecznością i przez wstawiennictwo świętego Józefa, świętego Jana Bożego i świętego Benedykta Manni zawierzam was z całego serca Bogu, naszemu Panu.
Con afecto entrañable, por intercesión de San José, de San Juan de Dios y de San Benito Menni, os encomiendo de todo corazón a Dios nuestro Señor.
Niech On będzie waszą mocą i nagrodą.
Que Él sea vuestra fuerza y vuestro premio.
Niech znakiem Jego miłości będzie apostolskie błogosławieństwo, którego udzielam wam, wszystkim waszym rodzinom i przyjaciołom.
De su amor sea signo la bendición apostólica que os imparto a vosotros y a todos vuestros familiares y amigos.
Bardzo dziękuję.
Muchas gracias.